Hej, siemanko, witajcie w Karazhanie, ostatni stwór w operze, czyli oczywiście Jędza. Pojedynek podobnie jak ten poprzedni z Wilkiem. Fajny, ciekawy, bardzo sympatyczna jest ta mechanika, niemniej jest to wszystko stosunkowo proste, w zasadzie dość trudno jest przegrać, trzeba się postarać, żeby to zrobić, pod warunkiem oczywiście, że ma się też odpowiednią talię i tutaj jest tych możliwości całkiem sporo, każdy orze jak może, kombinują ludzie na różne sposoby. Ja wybrałem sobie Paladyna, Paladynem tutaj gram, trochę sekretów, trochę stworów, dużo dopałek, no i to w zasadzie wystarcza do tego, żeby większość pojedynków wygrywać. Ta ręka startowa jest ok, właśnie ofiarną bohaterkę bardzo chcemy mieć na łapie. Na drugą turę jajko jest fajne, a na trzecią poszukiwacz przygód jest jak najbardziej świetny, bo zacznie rosnąć i później będzie już dobrze. Świetnie też otworzyć, mm, otworzyć albo inaczej. Znaczy nie, można otworzyć na przykład, na przykład darem mocy albo nawet darem mądrości rzucić tutaj na naszą Dorotkę. W przyszłości bankowo te karty dobierać będzie, natomiast sekretem też jest dobrze otworzyć i fajnie jest rzucić na przykład w drugiej turze szalonego naukowca, tak, tak żeby za darmo te sekrety otrzymywać. No tutaj jest trochę tych możliwości, może z wyjątkiem dwójki, czyli protektora Argentu. Tego raczej nie chcemy na początku rzucać, bo są po prostu lepsze karty, więc bym takie, takie prote- takich protektorów odrzucił ewentualnie, a te karciochy jak najbardziej mogą być. Chciałbym tutaj widzieć jednak właśnie tego szalonego naukowca, bo to pozwoli mi y, trzaskać te sekrety ładnie, szybciutko i to jest fajne. Grubiański sierżant też jest ok, aczkolwiek wiadomo, na przyszłe tury by, by, by ładniej się sprawdził. Ten żongler płomieni jest niebezpieczny i to jest właśnie to. I tutaj to jest idealne otwarcie dla skurczybyka, no. Oj, dar mądrości też fajnie. No dobra, w tym momencie rzucamy jajko. W trzeciej turze jeszcze się pomyśli. No dobra, w takiej sytuacji to już będzie, będzie raczej oczywiste, że ja zagram sobie tego e, żonglera, chociaż... Ale nie, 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 nie. Zagram, żeby... Chociaż tutaj też bym... Nie, żeby już rósł, żeby już rósł. A, to, to chyba też warto <laughs> powiedzieć, natomiast myślę, że to jest takie dosyć, dosyć oczywiste.
Jak rzucimy po lewej kreaturę, to ona ma szarżę, po prawej dostaje prowokację, także każdy, kto grał, to z pewnością już to zauważył. No i to jest bardzo ładna turka, fajnie, że tak wyszło. Zacznę jednak, zacznę jednak od dołożenia tutaj, dołożę jeszcze tutaj, żeby sobie kartę dobrać. Nie podejrzewam, żeby miał coś lepszego niż szalony naukowiec, tak. Więc i tak, i tak go rzucam. No i rośnie oczywiście ten, ten poszukiwacz przygód, szuka kart, także on tutaj ładnie siada. Generalnie właśnie tutaj jest ciekawa sytuacja z tymi zaklęciami, które on tutaj rzuca. Tak jakby ma komputer zaprogramowane, żeby... Tutaj jeszcze mógłbym coś na stałe dołożyć, kurde, jakiegoś tego. Tak się zagadałem. W każdym razie, w każdym razie on ma tak zaprogramowane, że jak ma, że jak ma jakieś zaklęcie, to je rzuca i ono jakby losowo sobie cel obiera. Także to jest ciekawa sytuacja i, i z pewnością, i z pewnością może to zaskoczyć, tak jak mnie zaskoczyło po raz pierwszy, gdy właśnie wyrwałem na własną kreaturę taki, taki dar królów, czy, czy, czy chociażby, jak to tam się nazywa, pieczęć mistrzów. No także, także było wesoło. Tutaj generalnie co ja bym chciał zrobić? Myślę, że te dwie kreatury mi jako tako niepotrzebne, także możemy je zabić. Wezmę tutaj wreszcie, dorzucę to to, bo tak dołożyłem ten dar mądrości, a później nie dołożyłem niczego, żeby sobie karcioszkę dobrać. O drugi szalony naukowiec to ok, tym bardziej, że żaden sekret mi jeszcze nie podszedł. Ten nie ma daru, więc jemu damy, bo on duży jest i jeszcze rósł będzie, także dobierzemy kolejną karcioszkę. No i mamy takie. Dobra, to ja już tutaj wszystko rzucam, bo przeciwnik nie ma żadnego... A oczywiście on w ósmej turze zawsze, zawsze dobiera wypaczoną otchłań, po której odpala się tornado i giniemy. Ginie Dorotka z wypaczonej otchłani i my giniemy od tego tornada, sto dostajemy w twarzyczkę i umieramy. Także też o tym warto pamiętać. Tutaj generalnie no możliwości mam bez liku, ale powiedzmy, że zrobimy to w ten właśnie sposób. Zaatakujemy. No i tym może zdzielimy i tym zdzielimy. Karta jeszcze idzie. No dobra, no tutaj jak widać bez najmniejszego problemu zagramy raz jeszcze, może będzie coś trudniej, może się nie ułoży. Raz na ruski rok się zdarza, że się nie układa. Może być i tak, ale ten pojedynek mi się podoba, jest fajny właśnie. No samo to, że mamy taką Dorotkę i po lewej od niej kreatury otrzymują szarżę, a po prawej kurde prowokację. No taki prosty pomysł, a jakie to fajne możliwości daje.
Niemniej może jakby trochę mniej tego zdrowia ona miała. Nie dziesięć, pięć. Ja ją czasami tak lubię sobie sprowadzić do jakiejś mniejszej wartości. To głównie rzucamy właśnie po lewej szarżą. Ten okrzyk bojowy tutaj niewiele robi, bo ta pradawna klątwa i tak, i tak nie zdąży jakby krzywdy mi zrobić. Nawet jak przyjdzie, zada mi te siedem, to ja mam jeszcze dwadzieścia trzy tego zdrowia, także luzik. No ja tutaj mm, tak się staram, żeby przed tą piątą turą, przed tą piątą turą, jaką tam piątą, ósmą wygrać, no. Na tym to polega. Nie kombinuję nic takiego, by po prostu przedłużyć te swoje życie, jakoś tam chroniąc Dorotkę, a są takie możliwości przede wszystkim, przede wszystkim u, u szamana oczywiście, bo on tam ma tą agonię, którą nałożyć może i to, i to by działało, to by działało. W każdym razie no ja to po prostu robię w ten sposób i jest ok, i jest jak najbardziej ok. Wiele z tych kreatur ma dwa punkty zdrowia, dlatego właśnie te dwójki tutaj fajnie siadają, czyli taki ekrani, ekranowany minibot chociażby. Z takich ym, finisherów, no mam tego jednego manipulatora beztwarzowego, no i mam, tak jak było widać, ten błogosławiony czempion. To jest te zaklęcie. To jest te zaklęcie. Ja bym nawet był skory to zabić, bo w kolejnej turze bym sobie mógł rzucić tego. Mm. Tak, ja to nawet zabiję sobie, dorzucę tego typiorka, żeby jednak jakoś tak sensowniej w tym momencie zasłonić tego mojego kluczowego stronnika, czyli Dorotkę. No przyszły mi te drogie karty, ale znowu jest poszukiwacz przygód, także generalnie jest ok. No tutaj po prostu bijemy i tyle. Tyle tej zabawy. O, znak ostępów. No to cza- czasem upierdliwe są właśnie te, te jego dopałki. Bywa, bywa, że trzeba coś ich takiego kombinować. Pomsta, pomsta fajnie tutaj siada. Hmm, dorzucimy, dorzucimy. Tak, tutaj już poświęcimy, nie będziemy kombinować. Jajko niech nam zginie, pomsta się odpali. Czy to trafi na jedno, czy na drugie, to jest ok. O, o tym właśnie mówiłem. Kolejna kreatura groźna i która ma dwa punkty, dwa punkty zdrowia. Także siadłoby mi teraz coś takiego, czym bym mógł za dwa zaatakować. I to jest właśnie coś takiego. W tej sytuacji zwykle to rzucam z prawej, ale w tej sytuacji rzucę z lewej, żeby zabić, żeby otrzymać właśnie, tak jak tutaj widać, boską tarczę. No i mam całkiem ładną sytuację. No ja już tego przegrać nie mogę. No nie ma bata, żebym ja to przegrał.
Muszą te karty jakoś tak strasznie źle dojść chyba, żeby, żeby przegrać. Chociaż nie. Może się zdarzyć, że on tak rzuca te swoje prowokacje jedną za drugą i to troszeczkę bywa niebezpieczne. To fakt, to fakt, to może być niebezpieczne. Ja mam tutaj też srebrytowego czempiona jedną sztukę, on właśnie po to jest, nie przyszedł teraz, ale tak. My to chcemy zabić, chyba będziemy musieli poświęcić, nie, nie będziemy poświęcać, zabijemy, zabijemy tym.
Zadanie przyjęte.
Generalnie właśnie też taka ważna sytuacja i informacja, jak sobie zduplikujemy, czy tam po prostu sklonujemy Dorotkę, to jedna otrzymuje prowokację, a druga jest, a druga jest taką normalną Dorotką, taką jaką tutaj. trzydzieści jeden zdrowia ma, no to my tu jeszcze zdążymy, chociaż ja bym też mógł sobie już zduplikować. Nie, później zdążę. Ja to sobie jeszcze mogę, nie no, w dziesiątej turze to nie zdążę. No zwykle to jest finisher albo to, albo czasem nie ma potrzeby w ogóle jako tako finiszować, tym bardziej, że są takie rzeczy jak tutaj, jak tutaj widoczny Dar Królów. Dołożyć mogę, dołożyć mogę, a wezmę tej Dorotce, może dołożę, chociaż powinienem właśnie z racji, z racji tego i z racji tego jednej kreaturze. Nie, ja myślę, że tutaj Dorotka jest bezpieczna, ona przeżyje, tutaj nie ma czym się martwić. Ja to już wygrałem, to trochę słabo, bo chciałem jakoś tak śmiesznie to zrobić, ale, ale nie wyszło.
Zadanie przyjęte. Zadanie przyjęte.
A nie, przepraszam, zabrakło mi jednego. No dobra, no to jeszcze, jeszcze teraz mogę sobie coś tutaj sklonować, czy atak zwiększyć i będzie to tak ładnie na koniec wyglądało. No fajny pojedynek, bardzo fajny, ale prosty po prostu. No nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Z jednej strony, z jednej strony może, może okej, że taka, że taka oto skocznia, a z drugiej no chyba jednak, chyba jednak chciałoby się coś lepszego. Nie mam jak rzucić się wszystkiego, tak żeby każdym zagraniem on sobie dodatkowo jeszcze te statystyki zwiększył, także po prostu mu tutaj dołożę. Samo przyzwanie tego typiorka nic nie daje. Znaczy nie daje w kontekście tego poszukiwacza, bo tak to daje bardzo dużo, dlatego też wybrałem sobie znów tego paladyna ze względu właśnie na tych jego rekrutów. No takie niepozorne wypierdki, ale te prowokacje mają i, i dzięki temu osłaniają Dorotkę. I o to właśnie, i o to właśnie przecież chodzi. Także taka jędza, kończymy operę. Ogólnie bardzo proste skrzydło. Ta Jolka tutaj z Romusiem jako tako problem stanowili. Wilk był bardzo fajny, ale prościutki i podobna sytuacja z jędzą. Także dzięki, widzimy się w kolejnym skrzydle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Na razie.